Jesteś? A jesteście,
Zapijmy się.
Nie ma mnie.
jesteście na strychu?
Nie ma mnie.
Ta. Nie, nie ma nas na strychu.
No, jesteś...
Napijmy się na twoje niezdrowie.
No, to przecież ja was widzę.
Dzięki.
Ja
Już, już mnie nie
Nieprawda.
was widzę.
widzi.
Co wy robicie?
Już mnie nie widzi. O kurde.
O nie, o nie, umieram.
No kurde. O, po, po.
Zdjęcie.
Wcale nie nagrywam.
Nie, ty nagrywasz?
Wcale nie nagrywam teraz.
O, wy małe śmierdziuchy.
A, a,
Ej, ej, chodź, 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 chodź. A ty, Leo, zostań tam.
Wod, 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 wod.
Chodź. <laughs> Pa, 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 pa.
Wod. Wodnią.
a nie, nie, mnie, mnie tu nie ma.
Szymon, Szymon, moment, moment.
Chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół.
Dobra, musimy pilnować tutaj.
Mnie tu nie ma.
No. Kurde.
<laughs>
Zobacz, zobacz tam, zobacz tam, a sorry.
Mnie tu nie ma. Nie ma mnie.
Zobacz, nie ma go, nie ma go.
Mnie tu nie ma. Ty, gdzie jest Liv? Nie ma jej na nagrywkę. Nie no, przecież mówiła, że dzisiaj będzie.
Słuchaj, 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 masz.
Widziałem to.
Kurde.
<laughs>
Jak się, jak się pojawił. Już wracam.
O kurde.
Gdzie jesteś?
Chwila, moment.
Słuchaj, słuchaj, o, jesteś, jesteś, jesteś. Dobra, o, słuchaj. Musimy uważać, ponieważ on tam jest.
O!
Musimy uważać, ponieważ on tam jest. Słuchaj, słuchaj.
Ligma Balls.
Won.
I tak mnie nie złapiesz.
Bo przecież ja jestem
Co takiego ci dać?
Dobra.
stary.
Co ci dać?
Jestem stary, jestem głupi.
Dobra.
Się nie jestem głupi, ale jestem pewnie stary.
Co ci dać?
Jesteś, jesteś stary.
Nie jestem Iron Man.
Nagrywaj, nagrywaj.
Jestem Iron... Nie! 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 To się pali wszystko! Mój Boże, kto był takim idiotą, że za... to podpalił? Wiem kto.
To ciekawe, kto ma zapalniczkę.
Ja cię przepraszam.
Ej, dok- Doktor Strange.
Ja chciałem właśnie stworzyć diamentowy kilo z bloków.
Dobra, naprawiam ci okno. Naprawiam ci okno. Naprawiam ci okno. Naprawiłem ci
Ej,
Może jeszcze,
okno.
ludzi, wiecie co ja właśnie...
może jeszcze mi sufit naprawisz? Co to ma być?
Dobra, wiem co ja jeszcze zrobię, ja wiem co ja
Co ma być?
Ja jestem śmierć.
jeszcze zrobię. Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
A mam większy problem niż, niż ty. Mam większy problem, tu śmierć jest.
Stary, ty głupi staruchu.
Jak jeszcze...
Ła.
Serio? No nie wiem.
Połowę hełma mi zdjął. Hełm mi rozwalił. Trzymaj to z powrotem, trzymaj, ja już tego nie chcę.
Serio, serio. Jakby mordo. Ona...
Ja się nazywam Śmierć.
Jest...
Mordo. Mordo, dlaczego ja tak wyglądam?
Kurde, znalazł mnie.
Chodź do wesołego miasteczka.
Uciekam, uciekam!
Daj ktoś szybko wódkę, żebym miał, bo jestem stary.
Tam... O, dobra, mój normalny skin, dobra, jak normalny skin to elo, to możemy iść.
Daj mi ktoś wódkę, bo jestem stary. Myślę, Leo.
Ze mną się zderzysz.
Szymon, to ty się zderzysz z tym minecartem, jak ja się zderzę z tym minecartem.
A ty się potem znowu z nim zderzysz. Wyszedłem, polecam.
No.
Gdzie ty jesteś?
Uciekam.
Nie ma mnie.
On zrobił to samo, co ty na pierwszym odcinku, po prostu za mur. A, a, nie, uciekajmy, uciekajmy, uciekamy przed tobą.
Uciekajmy, uciekajmy, nie wiem, gdzie jestem. Czy on jest w...
A, dobra, przepraszam. Co mi to robi?
<laughs> No i teraz, teraz masz za swoje.
Ligma Balls. Najzabawniejszy żart ever.
Czy on z nami idzie wokół? Czy on z, na, on z nami poszedł wokół?
Cool. Ja idę na karuzelę.
On poszedł wokół.
Chodź na karuzelę.
Ja, ja już...
Siemano, widziałem cię na karuzeli.
Okej, czy jednak...